Po ubiegłorocznym sukcesie w Szreniawie po raz drugi wystartował Bieg w Dobrym Kierunku. Na starcie zameldowało się ponad dwustu biegaczy.
W tym roku zrobiliśmy dodatkowy dystans na czternaście kilometrów, także dwa dystanse do wyboru, siedem i czternaście kilometrów. Frekwencja też dopisuje, także cieszę się, że nasz bieg ma dobry odbiór wśród mieszkańców.
Trasy biegu wiodły ścieżkami Wielkopolskiego Parku Narodowego, co przyciągnęło biegaczy zarówno przyjezdnych, jak i mieszkańców gminy na co dzień korzystających z tych terenów.
Obecność Wielkopolskiego Parku Narodowego powoduje, że nasi mieszkańcy poza świadomością zdrowotnego stylu życia bardzo dużo biegają. Nie, i nie tylko biegają, także jeżdżą na rowerze. W związku z tym, no fajnie, osiemdziesiąt procent ludzi tutaj to mieszkańcy naszej gminy. Jest ich nas coraz więcej. Udany bieg, druga edycja, z roku na rok jest coraz większy, coraz więcej uczestników. I niestety padła deklaracja z mojej strony już na starcie, że za rok pobiegnę z wami. No jak słowo się rzekło, od jutra zaczynam przygotowania.
Wśród zwycięzców biegów znalazła się między innymi mieszkanka gminy Patrycja Felał, która odnotowała najlepszy czas wśród kobiet na siedem kilometrów. Było to jej drugie zwycięstwo na tym dystansie.
Jak zawsze super fajna atmosfera, fajny bieg blisko domu, bo tutaj jesteśmy z Chomęcic, także e, serdecznie zapraszam też w przyszłym roku. Generalnie ja zazwyczaj biegam ulicę, więc jest to dla mnie jakaś atrakcja w ciągu tego całego sezonu biegowego. E, dodatkowo no tutaj na pewno jest wymagająca trasa i teraz też w tym roku dodatkowo czternaście kilometrów, więc podziwiam osoby, które sobie jeszcze jedno kółko dołożyły, ale na pewno te okoliczności przyrody sprzyjają i pogoda, i w ogóle ten okres.
Niezmiennie motywem przewodnim biegu jest ochrona przyrody i edukacja ekologiczna. Wydarzeniu towarzyszyły między innymi warsztaty dla dzieci.
Ekologia jest naszym głównym celem. Zachęcamy do budowy domków dla owadów wolnolatających. Pokazujemy, jak należy recyklingować śmieci. No i w ten sposób staramy się, żeby ten nasz bieg był takim pozytywnym odbiorem. W ubiegłym roku natomiast po biegu zasadziliśmy dziesięć drzew we współpracy z Wielkopolskim Parkiem Narodowym, za co dziękuję biegaczom, bo to z ich wpisowego między innymi ta kwota pozwoliła na to, żeby te dziesięć drzew na terenie gminy, na placach zabaw po-, posadzić. W tym roku będziemy z Akademiami Sportu edukować jeszcze dzieci, także w tym roku zmieniamy trochę, trochę ten, ten, ten cel i będziemy mieć zajęcia dla dzieci z Akademii Sportu w Wielkopolskim Parku Narodowym, z ekologii.
Druga edycja biegu w Dobrym Kierunku zorganizowana została wspólnie przez Gosir Komorniki, Gminę Komorniki, Wielkopolski Park Narodowy i Muzeum Rolnictwa w Szreniawie.